Siemanko, witam wszystkich na nowym kanale poświęconym grze Empires and Puzzles. Na kanale, myślę, będzie wszystko od wojen, po losowania, przez skrzynki, przez jakieś wydarzenia. Krótkie filmiki, bez dłuższego poświęcania czasu i tak tutaj zżera się już dość niego. No to co? Zaczniemy sobie dzisiaj... Macham wieśniakowi, a nie ma. Zaczniemy sobie dzisiaj od Wojny Trzech Królestw. Na dzień dobry trzy wloty. I idziemy po kolei. Zielonego. Weźmy coś tutaj. Dziwnie tutaj jest yy, rozdzielanie nagród po wygranych ewentualnie wojnach, czego nigdy jakoś nie jestem w stanie zrozumieć, no ale liczy się zabawa. Najbardziej wkurzające jest to, że zostaje po sto dwieście nieoddanych ataków. Nie do końca wiem, po co ktoś się zgłasza do czegoś, w czym i tak nie bierze, nie bierze udziału, a nagród za nieoddane ataki nie ma, o czym kiedyś sam się przekonałem. Kolorami sypło jak zawsze. I komba. Komba, które są w stanie zniszczyć wszystko, całą nadzieję na to, że się uda. I już się zaczyna. To też mogłoby wpaść w kombo, no niestety. Byłoby mile widziane. Tak, to właśnie patrzymy górą. Może tak coś jeszcze ściągnę. Zdążę się uleczyć albo nie. Nie zdążę. A może? No niestety, kurde, to jest, to jest fenomenalne. No dobra, róbmy to tak. Byłaby szansa, gdyby wpadły klocki, ale te klocki nie wpadną. Jak zresztą widać. Trzeba będzie zrobić dobitkę czwórkami. Albo trójkami. No Niestety. Do piachu. Szybkie dokończenie. dziewięć punktów całe. Trójeczki. Warto, warto robić wszystkie karty. Nie tylko piątkami człowiek żyje. I ostatni tutaj. I jak zwykle nic. Dobra. Oczywiście zapraszam serdecznie, kto chętny, zostawić łapeczkę, subskrypcję. Myślę, że te filmiki będą się dość często pojawiać i nie będą długie, obiecuję. Nawet wojna może być rozdzielona na dwie części. Tak przynajmniej to planuję poczynić. Dobra, udana i zostało nam jeszcze jedno wejście. Co tu mamy? Zielonymi. I jak zwykle znowu obrodziło. To jest fenomenalne. Dobra, coś się uda. Jak przeżyje. A wygląda na to, że przeżyje. Może teraz jakieś kombo pozytywne? Niestety. Ojejku, jejku. A tu? O! Co on w ogóle robi? <laughs> No i to było bardzo ciekawe zagranie. <laughs> I pak. Przeżył.
No to tyle. <laughs> To mnie zawsze zaskakuje. No. Tak więc, jak widzieliście, szybka akcja na wojnie Trzech Królestw. Następna, następna, następne wejście za cztery godziny.